Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu się kolejny odcinek. Dzisiaj mamy prześwietlanie jajek.
Tu, tu i tam.
Jak wiecie, kwoki w końcu nam siedzą na razie, ale jeszcze nie można zapeszać. Ale dzisiaj mamy prześwietlanie jajeczek.
O, tu jest odlokowanej, tu białej i tamtej niebieskiej. Zaczniemy od odlokowanej. O kaczki prześwietlimy, ale zobaczymy, bo jeszcze jak będzie słabo widać, to zostawi, bo to czwarty dzień jest, więc... A kaczki to wiecie, to one siedzą 4 tygodnie. To zależone. Nie wiem co za jajko, bo to są różne, więc...
Różnorodne.
Ale takie szabotowskie.
Czekamy na lęgi. <laughs>
<laughs> Te Feniksa, bo widać, że duże.
Widzicie, w końcu wróciłem na kanał. Jeden odcinek mi nie było.
Chyba jest. Czekaj, może zobaczę sam. <laughs> Może to widać. No jest. To też jest.
Ale nawet słabo widać.
Tam na dole tak jest przy tym.
No, tu widać. Jak ten. No, spróbujcie sobie włączyć taką lepszą jakość, jak dacie ten radę, to powinniście coś tam mniej więcej widzieć.
To będzie raczej umarłe, ale jeszcze zostawimy. Bo czasami też tak była, później były. Więc jeszcze zostawimy, ale tego raczej nic nie będzie. Biała chyba chce już wejść, ale musi chwilę.
Ale musi chwilę poczekać.
To jest takie widać.
Widać, że jest, ale to też, o, na kamerze widzę, że tak nawet to tam widać. No, jak się możecie nie znać na jajkach, to macie ciężko zauważyć, ale musicie szukać czerwonych żyłek.
A nie tylko. To też jest.
Tu widać takie, tutaj w tych miejscach możecie szukać. Gdzieś tu na jajeczku. No jest w miarę jasno, więc też trochę gorzej widać, ale no są te jajka tutaj jasne, więc gdzieś tam możecie gdzieś te czerwone żyłki zobaczyć.
To też jest. No, to też jest, to lepiej trochę widać.
Tu nawet powinniście gdzieś
No takie jest całe żółte jajko, jak to ładnie widać. Tak są.
Gorzej jak są jajka brudne, ale do lęgów lepiej chyba nie myć tych jajek.
No, czyli to też jest. Chyba wszystkie będą, ostatnie jajko zostało. Ona tu ma 10 jajek. No też jest. Ona ma 10 jajek, no i widać wszystkie zależone. Znaczy no jedno może być obumarłe, no ale zależone jest, więc tylko po prostu może być obumarłe. No tutaj są silki. Nie, chyba to nie. Nie, to chyba nie było właśnie Feniksów. Były silki, szabo i kochiny. Bo chyba Feniksów tu już nie mieliśmy.
Nie wiem, bo ja nie nasadzałem.
Tam są na pewno silki. Feniksy. Zaraz wejdziesz.
Zobaczymy kaczuszki. Tam coś pływa, ale to nie wiem, czy to...
To chyba żółtko. Zaraz zobaczymy inny, czy będzie widać coś. To chyba żółto nie jest.
Fajnie było, jakby było coś zalężonego.
To jest, bo są.
To nie wiem, czy tu będziecie widzieć.
Ale chyba ta jajka się zostawi tak na to, bo tak widzicie, dopiero lekko widać.
Tak się, no, tak średnio.
No tutaj.
Tu widać od razu.
No. Więc jeszcze raz prześwietlimy tak, no za 3 dni, żeby tydzień był.
No a to na vlogu już wam pokażemy, czy wywaliliśmy to.
O, to coś jest.
No bo te trzy widać, że są. To czwarte no pewnie nie będzie, jak nie jest na razie, no ale zobaczymy, może jeszcze coś tam się rozwinie w tym jajeczku.
To coś, nie, było tam lekko, jak się ruszyło takie czerwone jakby chyba.
Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem. Ale już to je zostawimy jeszcze. Bo 4 dni, 4 dni to nie są jak u kur 3 tygodnie, tylko 4, więc... Czekajcie, może włożę to do ochrony. No nie wiem, czy wejdę teraz, ale trudno. Biało też już nie wejdzie.
Nie podawać to niebieskie.
No, jakoś zakryję. No, takie już całe, ale jest. No nie powinno być dobrze widać, bo już... No, też...
O, tu czekaj, pokażę. Tu jak jest takie coś, to tu właśnie tak możecie szukać zalężenia, bo tu najlepiej było widać na tym jajku, żeby wam pokazać. Więc no to jest od jarzębiatej Feniks, bo po górze widać.
No, to dobrze, zalężę. To widzicie, jak ładnie widać już.
Tu bardzo ładnie widać te zalężenie. No bo ona tu ma kurze, no i tu siedzi ten, nie? Najdłużej, a czy w sensie najdłużej, no tak jak ta biała.
No, 4 dni. No, tu trochę widać trochę słabsze, ale jest.
Więc fajnie, bo na razie te kaczki tylko tam mogą być niezalężone, a to kurki widzicie, jak ładnie koguciki nam zalężają tych kurze nasze jajeczka.
Znaczy, no, 3 były na pewno. Nawet sileczki, znaczy, bo trwają cały czas tylko.
Nie wiem, czy tam to jajko na kamerze było widać? Chyba było.
Widzicie, zawsze na dole to jest, czasami się starzy na środku, ale zawsze jest tutaj.
Ale zazwyczaj gdzieś przy komorze powietrznej można znaleźć.
Ile tego jest ostatnie? No to na środku akurat. Jeszcze jest jakieś?
Nie.
No to widzicie, 12 jajek i 12 zalężonych, więc...
No tam też było 10. No tutaj nie wiadomo te dwa. Nie wiadomo, jak to będą.
Więc żadnego jajka nie musimy wyrzucać, więc fajnie. Znaczy no mówię, no tutaj może byśmy musieli, ale jeszcze zostawimy. No dzisiaj jest wtorek, więc do piątku, bo na piątek przerwa, to w piątek jeszcze raz prześwietlimy. I ten. Ja wam to powiemy na vlogu, bo...
Więc my już zakończymy ten odcineczek, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.